I z obawy po prostu się pogubiłam i nie wiedziałam, jak mam to wszystko przedstawić, bo od tamtej pory, od tych 2 metrów mam coś takiego, że po prostu uważam na to, co mówię i na przykład często czegoś nie wstawiam, albo często na przykład coś powiem. Ja ogólnie nie lubię mówić o takich rzeczach, bo jestem mega emocjonalna. Ale no nie wiem, po prostu ludzie... Dobra, stop.
Jakby, Monika, spokojnie, nic się nie dzieje, rozmawiamy sobie, ale jeżeli to jest, bo nie wiem, o jakim temacie, jaki temat chcesz poruszyć.
A ile Monika lat? Ile ma lat Monika?
24.
Też to jest dużo obciążenia, kurwa, nie? Dużo ludzi ogląda i tak dalej, wiadomo, nie?
Znaczy ja powiem tak, ja rozumiem, co ona chciała powiedzieć, że jeśli każdy ci patrzy na ręce i na każde słowo, które powiesz, to jest takie obciążenie psychiczne i kopią cię za wszystko, nie?
Znaczy tak, bo ja właśnie do tego piję, bo ja ostatnio mam to samo i właśnie.
Mały to cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić postunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon.